Boże, uzdrów mnie, uzdrów mnie, Twoja łaska niesie pokój. Boże, uzdrów mnie, uzdrów mnie. Boże, dotknij serca mego. Boże, uzdrów mnie, uzdrów mnie, Twoja łaska niesie pokój. Boże, uzdrów mnie, uzdrów mnie. Boże, dotknij serca mego. Boże, uzdrów mnie, uzdrów mnie, Twoja łaska niesie pokój. Boże, uzdrów mnie, uzdrów mnie. Boże, dotknij serca mego.
Boże, uzdrów mnie. Twoja łaska niesie pokój. W Twoim świetle zdrowie wraca. Boże, dotknij serca mego. Od nowa przychodzi, od nowa przychodzi. Szczęść Boże, drodzy przyjaciele, witajcie na naszym spotkaniu modlitewnym poświęconym uzdrowieniu. Dziś skupimy się na mocy Bożej, która przynosi ulgę w cierpieniu, zarówno fizycznym, jak i duchowym.
Rozważymy słowa wiary w Boże uzdrowienie, prosząc o siłę, pokój i odnowę. Razem otworzymy serca na Bożą łaskę, by doświadczyć Jego leczącej obecności. Zapraszam do wspólnej modlitwy i refleksji. Ta modlitwa o uzdrowienie wnosi do życia osoby modlącej się głęboki pokój i nadzieję. Pomaga uwolnić się od bólu, lęku i słabości, wzmacniając wiarę w Bożą moc leczącą. Modlitwa ta otwiera na Boże działanie, przynosząc uzdrowienie na różnych poziomach życia. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Boże Ojcze, proszę Cię o uzdrowienie mego ciała, duszy i ducha. Dotknij mnie swoją łaską, usuń choroby i słabości, które mnie dręczą. Wierzę w Twoją moc, która czyni cuda. Uzdrów mnie, jak uzdrawiałeś chorych w Ewangelii. Daj mi siłę, by znieść próby i pokój, by zaufać Twojemu planowi. Niech Twoja miłość wypełni mnie całkowicie, przynosząc pełne zdrowie i odnowę. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. W dotyku Boga ból ustępuje miejsca ciszy. Ciało odzyskuje siłę z niewidzialnego źródła. Dusza budzi się do nowej nadziei. Uzdrowienie płynie jak rzeka przez serce. Wiara staje się mostem do zdrowia. Uzdrowienie zaczyna się od wiary w Bożą, nieskończoną miłość. Niech Bóg Ojciec uzdrawia wasze ciała. Niech Syn Jezus leczy rany duszy, a Duch Święty odnawia wasze serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Bogiem doświadczam pełnego uzdrowienia i odnowy sił.
Bóg jest źródłem uzdrowienia. Zaufaj Mu w pełni. Jeśli ta modlitwa, ta modlitwa dzisiejsza przyniosła Ci ulgę i nadzieję, polub ten film, subskrybuj kanał po więcej duchowych treści i włącz dzwoneczek, by nie ominąć nowych modlitw. Twoja subskrypcja wspiera naszą misję dzielenia się wiarą. Dziękujemy za ten czas modlitwy o uzdrowienie. Niech Boża łaska towarzyszy Wam w każdej chwili, przynosząc zdrowie i pokój. Do zobaczenia na następnym spotkaniu.
Boże, jesteś w sercu mym, prowadź mnie, umacniaj mnie. Z Tobą wybieram dobro dziś, z Tobą nie lękam się. Boże, jesteś w sercu mym, prowadź mnie, umacniaj mnie. Z Tobą wybieram dobro dziś, z Tobą nie lękam się. Boże, jesteś w sercu mym, prowadź mnie, umacniaj mnie. Z Tobą wybieram dobro dziś, z Tobą nie lękam się. Boże, jesteś w sercu mym, prowadź mnie, umacniaj mnie. Z Tobą wybieram dobro dziś, z Tobą nie lękam się.
Boże, jesteś w sercu mym, prowadź mnie, umacniaj mnie. Z Tobą wybieram dobro dziś, z Tobą nie lękam się. Boże, jesteś w sercu mym, prowadź mnie, umacniaj mnie. Z Tobą wybieram dobro dziś, z Tobą nie lękam się.